Witam, pozdrawiam serdecznie, cześć i czołem. Chciałem Państwu z tego miejsca ślicznie podziękować, czapki z głów za oglądanie moich materiałów. Jest mi niezmiernie bardzo miło. Teraz może moje podejście do myśliwych. Tam akurat stoi ambona. Tak się przyjęło, że myśliwy to typowy alkoholik, menel, który pije wódkę na ambonie, strzela sobie dla rozrywki, dla zwierząt. Oczywiście jaki mam stosunek pół na pół, bo niektórzy strzelają sobie i z dozwolonej broni, niedozwolonej, nielegalnie, dla zabawy zabijają zwierzęta. Choć wiadomo, odstrzał zwierzyny jest potrzebny w pewnych okresach leśnych do regulacji zwierzyny w lesie. Tak samo jak jest ścinka drzewa w lesie, to nie oznacza, że na wiosnę czy na bardziej w późniejszej porze roku nie będzie tych sadzonek w lesie, bo w tych miejscach będą sadzonki w lesie. Tak wielokrotnie już było na przykład w rejonach Pajęczna, gdzie przepraszam, usta mi zamarzły, postawili drogę pożarową. Myśliwi zazwyczaj są bardzo mili. Ja spotkałem właśnie w tych rejonach kiedyś panów ze strzelbami, nie wiem na co polowali, czy na dzika, czy na coś. Ogólnie tak samo jeżeli tu były te drzewa, by teraz by tu pościnali, zgaduję, że w to miejsce, może nie, bo to jest pole, wykup pola w ogóle, tam by się bardziej opłacało, bo tam są kamieniołomy i to wszystko. To będzie sadzonki na wiosnę, bo w ogóle bo młode drzewa, tak samo jest taka zasada, ja nie ścinam żywych drzew. Po co mi ścinać żywe drzewo, brzozę, czy choćby dla spokoi, brzozę, czy rozumiem sytuacje survivalowe, gdy nie możemy przetrwać. Gdy musimy przetrwać. Nie możemy sobie poradzić. Ale nie ma sensu ścinać żywego drzewa, które pięknie rośnie, jak teraz rozpościera się przede mną. Proszę tylko spojrzeć. Dla zabawy, tylko po to, żeby nagrać filmik, jak ja pięknie ścinam drzewo. Nie, to jest bez sensu. Niszczymy w ten sposób przyrodę. Tak samo jak myśliwy, jak nawracając do tematu, mam kolegę myśliwego. Fajni są myśliwi, kurczę. To jest fajny zawód, regulacja zwierzyny. Można też na własną rękę działa, są koła łowieckie. Niby wiatrówka tam do 17 czy do iluś tam jest dozwolona, ale większość ją przegwintuje, czy chodzi z inną, lepszą bronią nielegalną. Ale zdecydowanie nie popieram strzelania dla rozrywki, dla zwierząt. Tym bardziej, że moim ulubionym zwierzęciem w lesie jest lis. Pamiętam, jak dziś spojrzałem, idę sobie za Pajęczno, wbiję się głęboko w las. Już nie wiedziałem, co ja dokładnie robię w tym miejscu. A tam sobie lis idzie taką spokojnie sobie taką ścieżką lis idzie. Wściekliznę pewnie miał. Kiedyś na mnie Pamiętam, a to było między drugą a czwartą w nocy, wilk wyszedł, ale to było takie spotkanie face to face z odległości może nie wiem, 25 do 34 metrów. Zachowałem spokój i dystans, odszedłem na bok. Oczywiście wielu ludzi przeraża słowo wilk w lesie, bo tak się przyjęło, że wilk nas rozszarpie. Pierwsze co, jak wilk zobaczy, to nas pożre, rozszarpie, na strzępy. Nie, to wcale nieprawda. Jeżeli wilk mnie zobaczy, na przykład będzie tam wilk, on na mnie nie ruszy. Ja na przykład, jeżeli będąc w lesie jestem w nocy, zanim zrobi się widno, przemieszczam się, pukam w drzewa. Biorę baryl, pukam w drzewo, daję ten sygnał zwierzynie, która jest w promieniu odległości nawet do 100-200 metrów, że ktoś tu jest. Ta zwierzyna wtedy wie, że jakiś człowiek albo człowiek bądź ktoś jest i ona reaguje uciekając. Jeżeli widzi wilczyca z młodymi i wyczuje zagrożenie małych, to wtedy możemy już jedynie co zrobić, to skoczyć na drzewo, bo nas rozszarpie żywcem. Tak samo podobnie z dzikami, a to akurat jest inna sytuacja, bo są to zwierzęta typowe bojowo nastawione, co nie znaczy, że każdy dzik nas rozszarpie, ale to piękne pola się rozpościerają. Śniegu zaczyna trochę brakować, ale planeta płonie. Jak to powiedział jeden bardzo młody człowiek, planeta kurwa płonie. Ja pierdolę. A zaspy kurwa takie, że zapadam się. Jezus Maria, Matko Boska. Proszę spojrzeć. Piękne pole. Tu się rozpościera horyzont. Zagajnik brzus. W tym zagajniku brzus znalazłem białopłotka. Białopłotek ma właściwości lecznicze, antyrakowe. Białopłotka możemy wywar pić z niego. Tak samo jak czaga, która rośnie na brzozie, ma właściwości antyzapalne. Dlaczego o tym nie mówią w telewizji? Bo faszerują nas jakimiś Pfizerami, dawkami szczepionek, pierwszą dawką, drugą, trzecią, czwartą, dziewiątą, 20., setną, 101., 102. A tak naprawdę w lesie jest tyle magicznych, leczniczych roślin, że tak na zdrowy rozum to ja z lasu więcej przyniosę medykamentów Za darmo. Jeżeli pójdę w odpowiednie rejony, z apteki za dobre 200-300 zł. Wystarczy mi białopolek, czaga, babka, takie liście babki. To jest właśnie te piękne pole, po którym się przechadzam. Liście babki i ogólnie pozdrawiam Państwa, dziękuję za oglądalność, Dasz ból.